Cześć, z tej strony igi. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak czyścić pistolet Alien pięćset. Mój pistolet ma obecnie strzelone jakieś trzysta czterysta strzałów. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, e, zabrudzenie przy takim przebiegu. Wyjmujemy magazynek, sprawdzamy, czy w komorze nic nie ma. Wysuwamy tutaj tego pina z przodu. Zdejmujemy górną część. Zdejmujemy zamek. No i tutaj się ukazuje nam to, co przysparza mi najwięcej problemów przy czyszczeniu. A jest to ten zespół tłoka gazowego. Akurat jak widzicie, przy tych trzystu czterystu strzałach nie ma dramatu, nie ma tutaj za dużo osadu, ale jest to najbardziej czasochłonna rzecz przy czyszczeniu. Właśnie ten tłok. Ten element można też rozłożyć dodatkowo. Wystarczy tą sprężynę powrotną troszeczkę zsunąć w dół i można tą rzecz razem ze sprężyną zdjąć tak, żeby został nam ten sam tłok gazowy. Do czyszczenia tego tłoka gazowego mamy w zestawie z pistoletem specjalny płyn Carbon Remover. Dodatkowo jest jeszcze olej do smarowania pistoletu. Ja przy czyszczeniu wykorzystuję jeszcze penetrator. Penetrator Protecha. Spryskuję nim lufę. Jak widzicie, jest tu sporo zakamarków do wyczyszczenia. Radzę to sobie w ten sposób, że spsikuję wszystko, zanim będę czyścił kolejne rzeczy, żeby fajnie to nasiąknęło. No, to niech sobie tutaj pracuje. Kolejną jeszcze tutaj rzeczą, którą Wam chciałbym pokazać, to tutaj jest ten otwór gazowy. Tutaj też to spsikuję. A czyści się to specjalnym kluczykiem, który mamy w zestawie. On jest spasowany perfekcyjnie i to w ten sposób tam się skrobie. Sam tłok gazowy Spsikujemy sobie tym carbon removerem, dajemy, żeby on troszeczkę się, żeby popracował na miękko i później można to wyczyścić, jeśli będziecie strzelać więcej. Ja często mam tak, że to jest dobrych kilkaset sztuk w ciągu tygodnia, no to tu już się w tych, w tych pomiędzy tymi elementami zbiera tego, czy to ostrzy, nie ostrzy, ostrzy. No przysparza to trochę problemów, jak się tego więcej zbierze. Jak już jest bardzo ciężko, no to wykorzystuję taki skrobaczek i tym skrobaczkiem tutaj sobie to usuwam. Dobra. No to ja to wszystko spsikuję. Daję, żeby preparaty popracowały. A jak to przetrę, to pokażę Wam, jak, jak wygląda wszystko wyczyszczone i złożymy pistolet z powrotem. Główne elementy pistoletu mam już wyczyszczone. Szkielet, zamek, górna część, sprężyna powrotna z żerdzią, no i ten tłok gazowy, o którym Wam wspominałem, który stanowi trochę problemu. Żeby go złożyć, należy tutaj teraz tą sprężynę skompresować i mamy już złożone w całość. Dobrze. Jak już jesteśmy tutaj, to pokażę Wam jedną rzecz pozytywną, że nie ma tutaj żadnych zakamarków, gdzie ten brud może się zbierać. W zasadzie jak spsikamy sobie jakimś preparatem całość, wystarczy to przetrzeć do sucha, do czystego i mamy temat ogarnięty. Jedyny problematyczny element to jest tutaj ten, ten malutki otwór, skąd wychodzi ten bolec przy naciskaniu na język spustowy. Jeśli tam się coś zbierze, wydaje mi się, że trzeba będzie rozebrać to na drobiazgi, żeby dotrzeć do tamtego elementu. Nie czyściłem jeszcze tutaj tego otworu gazowego, żeby Wam pokazać, jak z tego kluczyka z zestawu korzystać. Wkładamy do środka kawałek szmatki, całość wpychamy i po prostu w ten sposób na boki pracując czyścimy ten otwór gazowy.
Jak widzicie, trochę tam się tego dobra zbiera, ale jest to dosyć szybkie do wyczyszczenia. Jeszcze raz włożymy, wyczyścimy i będziemy mogli już pistolet składać w całość. Do czyszczenia lufy używam najczęściej szczotki mosiężnej i sznura. To wystarcza, żeby naprawdę ładnie wyczyścić lufę. Ok. Pistolet mamy wyczyszczony. Pozostaje nam nasmarować najbardziej newralgiczne elementy. Często pewnie się zastanawiacie, jakie są to elementy. Tam, gdzie metal o metal najbardziej pracuje, czyli tam, gdzie mamy wybłyszczone, tam trzeba delikatnie posmarować olejkiem bądź e, jakąś e, olejem bardziej stałym. Akurat w przypadku Aliena ten taki smar w płynie jest bardzo dobry. Zakładamy sprężynę razem z tłokiem. Zanim założymy zamek, jeszcze troszeczkę zamek posmarujemy. Ok. Mamy założony zamek. Zakładamy górną część pistoletu i mamy pistolet wyczyszczony, nasmarowany. Pozostaje tylko to teraz wyczyścić do sucha z nadmiaru olejka. I to by było na tyle. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Dziękuję i do zobaczenia.